Siemano!
Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil.
Zero budowania. Zero. Eee, no tak gramy i tyle, no. A w ogóle ja mam taki głos, a dobrze mnie słyszycie? A dobra, nieważne. sto sześćdziesiąt dwa. Gin. A w ciało? Nie wiem, nie zdążyłem. Nie, tam nie lecimy, nie, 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 tam nie, nie, nie. W ogóle dwa dni temu był event. No, no chyba każdy już wie. Ja byłem na tym evencie oczywiście. Czemu mi to samo zaznaczyło? Dobra, lecimy. Ty co jest? Oh yeah, bro, oh yeah, bro. Dead. Biało, crack, dead, leży. White, white, below, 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 below. Nie, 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 to goście, nie. No kur... Dawaj mi broń! Gościu też nie ma broni, ale dobra. Ja już mam tu. Dawaj, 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 pompa. On nie wie, co robić, jaki to jest borowiczek. Nie no, jaki borowiczek. Niestety pan nie miał broni. Czekajcie. A, a kto miał kałaka? Ahaha, ahaha. Co jest? Oh no! Oh no! This is my careful! Very care. O, tam, o ja, nie no, nie no, zapomniałem. W ogóle za cztery albo za pięć dni jest nowy sezon, więc będę nagrywać. Będę nagrywać, widzowie. O chłopie! Pompa. I to epicka, a w sumie... Po co? Ja tego nie używam praktycznie, więc... O. Nie wiem, co wziąć, no.
Right careful! Ravenet the D D D D D D Rafe Rifenet Depisat Depisit Rifesat Drivenet Depisat Depisit Rifesat Rifenet Depisat Depisit. Oh my gosh! Oh I can't believe. Po co ja tak w ogóle mówię? Już myślałem, że Scar. No czemu ja jakieś pięćset miliard milionów, nie wiem, słyszę jakieś, nie wiem, no czemu ja to słyszę? Czekajcie, sprawdzę coś. Mm. O kurde, o kurde. O yeah, bro, oh yeah, oh yeah. No, czekaj, czekajcie widzowie. Dobra, może być, no. O! Kurde. Nie chcę w sumie, no dobra. Nie wiem, co kupić, nic nie kupuję. Brave Rife. Rife. Rife to net sir. Jezu, ja nie wiem, dlaczego ja tak mówię. Superman! Widzowie, Superman! Superman, dawajcie! Lecę do Supermana, dawaj to! Super! Proszę, ja dzisiaj nim byłem, ale wtedy jeszcze nie nagrywałem. Ale teraz możliwe, że będę Supermanem, dawaj szybko. Szybko. Proszę, ja chcę być super. Ej, chyba będę, widzowie. Chyba będę już. To nie, nie! Nie, ktoś tu przyjechał. Bestia chyba. Szybko! Jest! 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 Jestem Supermanem! Yeah! Yeah! Mm. Lecimy na tych gości. O! Chodźcie. Nie bójcie się, naprawdę. A ten co ucieka. Ej, nie, nie, tak nie można. Przepraszam, tak nie można. Giniesz, chłopie.
A. Chodź tu. No nie no. Lecę tego bić. No nie no. Jezu, czemu wszyscy muszą być bestią, no? Denerwuje mnie to, no. Jezus. Jezu, dwie osoby już bestią były, no mi H P spada, no. No gdzie są goście? O! Oby ten się nie zamienił. No gdzie ty jest? Giń, no. No ten... No chodź. No. Dobrze, że taki bambik tu jest. No ja... Myślisz, że mi uciekniesz? Jak ja ci mogę zniszczyć w sekundę ten samochód. No chodź tu. Co on w samochodzie jest? Gdzie on jest? To nie wiem, gdzie on jest. O co tu chodzi? Nie ma. Dobra, lecimy. O kurde. No Jezus, zostaw mnie, ty bestio! Zaraz zbanuję wszystkich. Jezu, no i nie uciekaj.
Yes. No Boże, no wkurza mnie to, no widzowie, no Jezus. Jezu, wszyscy mnie tu wkurzają, no. No i zginąłem, no bez sensu to jest. Jak tu bestia i jakiś chłop się chowa, no. Idę ich, kurde, zabić. Tych grubych. O, ty jeszcze strzela do mnie. Odkryłeś Amerykę, wiesz. Giniesz. Ty też. Ty też giniesz. Chodź tu. Nie, no widzowie, nie dam rady. Ja mu chyba bana dam, no o co tu chodzi, no. Wszyscy mnie atakują, no to dobrze, że mam skaner. Co? Co on miał? Legendarna... Jak on mnie zabił? Nie wytrzymam. Jakie to jest wkurzające, no ja tylko trzy osoby zabiłem z tego Supermana, no. Jak tam bestia i, i chłop się chował, no. Boże. Jakie lagi. Gdzie lecimy? Hell is the Braver!
La la lelu hałanu. Careful white. Nie, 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 tam nie le. E, e. O, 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 o. Ej, widzowie. Dobra. E, jeśli to ogląda... Jeśli to, jeśli oglądaliście taki filmik ze Star Warsów i pamiętacie, jak tu leciałem, no pamiętacie chyba, nie wiem, no niektórzy nie oglądali, więc... Ale <laughs> wyobraźcie sobie, że na przykład o, zamiast tej broni leży blaster, tu leży blaster i z tej skrzynki od, i z tej skrzynki wleci blaster. Jezu! Jezus. O, o, no co, no co to jest? Przyjeżdża gościu, no nie mogę już, no Boże, no. Ja zaraz się załamię. Widzowie. Wi- widzowie. Ej, co jest? Co? O, o, a, a, a. Teraz to ja przejmę to. Jeśli wszyscy nie zostawią łapki i suba, przyjdę po was w nocy. Zobaczycie. I co to było, widzowie? Nie, nie, i on tu idzie. Subskrypcja musi tu być. Jak nie zostawicie suba, łapki, dzwoneczka, czka, zobaczycie. Mam dziewięć zębów, oczy i wiecie. Zobaczycie. Wiecie, wyglądam, jakbym był naprawdę w Fortnite, więc... Co to było, widzowie? Gdzie ja pada? O. Tralalelo. Tralalelo, tralalao. Polećmy sobie na most, na spokojnie, na, na połyskujące przęsło. Połyskujące przęsło. Utopia. Goodbye Domena Demona. Goodbye Akademia Supernewa. Supernef, Supernef. Nie, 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 nie. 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 Ośkar.
Ej, co? Wait a minute. O kurde. Jezus. Ale się spierdziałem. Nie. Ty sobie jaja robisz. <laughs> Putki wypadła, ja wypiłem. <laughs> Tralalelo, lol. Widzowie, jeśli się smucicie, że za miesiąc, miesiąc szkoła, zostawcie lajka. Naprawdę. De... Naprawdę. A ten, kto się cieszy... <gasps> Duża putka. I, i koronkę tu widziałem. To ja mam koronkę? Nie. Co jest grane? O! Jezus, ja się boję! O co tu chodzi? Dobra, jadę. Gdzie on jest? Gdzie jesteś? Nie no, ja się boję. Widzowie, ja się boję. Dobra, idę go dojechać. Chodź tu. Jest, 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 jest. Dobra, dzięki. Eee, czekajcie, widzowie, napiję się i wezmę pompony. O kurde, kolejny, dobra. Zaraz się w besty zamieniam. O kurde, dobra, teraz. Chodź tu, chodź tu, nie bój się, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Naprawdę, nie ma... O. Skąd to? O mój Boże, jak daleko. Chodź tu. Nie do samochodu! Nie no. Kulej. Nie no, nie ma po co. Ale po co to? Ale po co te samochody? Jezus. Jezu. No co? Nie, nie no, jeszcze się Superman akurat włączył, no. Dobra, to było na tyle, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się już nie wiem kiedy. Uhu!